I dziękuję, że przyjęliście Państwo nasze wspólne zaproszenie Biblioteki i Państwa Chmielowców. W 2011 roku mieliśmy przyjemność prezentować na tej sali wystawę pana Jana Chmielowca. Była to fotografia i grafika komputerowa. Wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy, że nie minie 3 lata, a spotkamy się na tej sali w duecie, żona i mąż, i będziemy prezentować coś całkiem odmiennego. Nie grafikę komputerową, nie fotografię, ale gliniane cuda i cudeńka. Z tego, co się dowiedziałam, Państwo tym właśnie tematem i tą formą pracy artystycznej zajęli się dopiero w tym roku. To, co zobaczycie Państwo, to praca 4 miesięcy. Myślę, że jak tak intensywnie będą Państwo Chmielowcowie pracować, no nie,
To się wykończy.
W marcu następna będzie.
<laughs> będziemy mieć przyjemność właśnie oglądać wystawy częściej. Jak to pan Jan mówi, w marcu następna. Pomaga już też maleństwo, wnusia kochana, tak?
Tak.
Pierwsze prace się znajdują też na wystawie.
Tak jest.
Ja nie będę zdradzała kulisów waszych spraw, tego, co robicie, co planujecie. Myślę, że Państwo sami podzielicie się z nami właśnie tymi informacjami. Serdecznie Państwa zapraszam.
Ja przede wszystkim dziękuję za przyjście Państwa na naszą wystawę i poświęcenie cennego czasu.
Przybycie.
Dziękuję Pani Dyrektor za miłe przyjęcie jak zawsze. Dziękuję Kasi
Za pomoc.
za pomoc. Jesteś nieoceniona, Kasiu. I krótko tylko, ponieważ dostałem taką informację, że przy poprzedniej wystawie niestety czas mi się skończył. Za długo rozmawiałem z obecnymi, w związku z tym wyczerpałem czas.
Tak.
To dzisiaj tylko krótko,
Krótko.
jako taka informacja. Pani dyrektor już powiedziała, że to jest kilku miesięcy naszej pracy. Jak Państwo się na pewno za chwileczkę zorientujecie, jest bardzo zróżnicowane są prace tematycznie, a kolorystycznie i pod względem formy, pod względem kolorystyki. To jest taka nasza, tak powiem, to był taki cel, zamierzenie, żeby pokazać to wszystko, co potrafimy, a czego tu nie ma, to też potrafimy. Czyli <laughs> przy następnej wystawie pokażemy. Nie zmieściło się po prostu, to naprawdę jest ogrom pracy, żeby to Raz wytworzyć, dwa przetransportować, no poukładać to już jest najmniejszy problem. Natomiast myślę, że następną wystawę zrobimy już niedługo. Planuję, to mogę zdradzić, chcę połączyć grafikę z gliną. Jak? No to myślę, że na następnej wystawie sobie to zobaczymy. Coś w rodzaju, no uda się, jeżeli zdrowie, <laughs> Bozia da zdrowie i wszystko będzie ok.
Może się uda.
Proszę Państwa, tyle mojego tutaj mówienia na ten temat. Jeżeli, Marysieńko, kochanie, tak sekundkę, wstrzymaj się na chwilę. Jeżeli Państwo będziecie mieli jakiekolwiek pytania i my będziemy potrafili na nie odpowiedzieć, to serdecznie zapraszam do rozmowy. Tu mamy w koszyczku takie przygotowane nasze, tylko proszę tego nie jeść, <laughs> bo nie są dolarówki złote. Tak jest z naszym logo naszej pracowni. Są również wizytówki, więc to można sobie na pamiątkę zabrać. A jak sobie Państwo zabierzecie, to zapraszam do stolika tam na końcu sali. Proszę, weźmiemy sobie po lampce, przy lampce będzie się nam jaśniej rozmawiało, także...
Państwo są bardzo skromni, prace są też w sprzedaży, więc jeśli ktoś by chciał kupić, to trzeba z czegoś żyć.
Zapraszamy. Zapraszam.
Ewentualnie
Kontakt na zamówienie.
coś zamówić, to oczywiście z sugestią co do formy, co do przeznaczenia, co do kolorystyki.
Realizujemy zamówienia, tak?
Jesteśmy otwarci.
Tak jest.
Jesteśmy otwarci.
Proszę Państwa, wiek mnie upoważnia do tego, żebym to ciasteczko pierwszy wziął.
Zapraszamy do stołu i zapraszamy do oglądania. Co? Co chciałaś?
Wszyscy.
No tak, co dziadzie robił.
<laughs> Smacznego.
No. Nikt nie chce pierwszy do lampki iść, bo...